Gorąco zapraszam na takie warsztaty. Ponadto oczywiście malujemy na
W piątek 18 maja 2012 roku w Rybnickim Muzeum już po raz ósmy zorganizowano Noc Muzeów. Tego dnia sale wystawowe rybnickiej placówki muzealnej były otwarte do godziny 1 w nocy, a zwiedzający mogli tego dnia korzystać bezpłatnie ze wszystkich atrakcji przygotowanych przez organizatorów. Na gości czekał interesujący program. Noc Muzeów zainaugurowało otwarcie wystawy zatytułowanej Galeria Sztuki Paleolitu. Ekspozycji towarzyszyły warsztaty, podczas których można było nauczyć się wykonywać narzędzia prehistoryczne z rogu i kości oraz malować tak, jak robili to prehistoryczni twórcy. Interesującym punktem programu było spotkanie z podróżnikiem, grotołazem Grzegorzem Kuśpielem, który w niezwykle interesujący sposób opowiedział o wyprawach do jaskiń w odległych rejonach świata.
Moją taką pierwszą swoją głęboką jaskinię ponad 1000 metrów głębokości. Są to pierwsze polskie wyprawy.
Zaprezentował także sprzęt wykorzystywany podczas wypraw.
I teraz tak, tu wpinamy przyrząd piersiowy, czyli tak zwanego krola. To się przesuwa, do góry, przytrzymaj tego mocno. Mógłbyś się spokojnie w tym powiesić tutaj, znaczy obwiesić, bo nie chcę, żebyś mi się tu wieszał. Proszę Państwa, drugi przyrząd, jeżeli mamy, to zapinamy go powyżej. To jest poignet z francuskiego, to jest nic innego jak tak zwany uchwyt, po francusku poignet. I rzeczywiście w polskim, i taka stopka tak zwana, czyli nóżka.
W muzeum prezentowano także wystawę fotograficzną jego autorstwa. Sala ślubów Rybnickiego Urzędu Stanu Cywilnego z ledwością mieściła wszystkich chętnych. Warto nadmienić, iż tego dnia przez sale ekspozycyjne przewinęło się wiele osób.
Liczba osób, która dzisiaj przeszła, no powiedzmy, zaskakuje nas coraz bardziej. Z roku na rok jest coraz więcej osób. Dzisiejsza jakby pierwsza fala uderzeniowa, która przeszła w momencie, kiedy żeśmy otwierali tą wystawę, świadczy o tym, że jednak jest coraz większe zainteresowanie. Więc trzeba przyjąć, że będzie mieć bardzo dużą frekwencję i tak jakby z roku na rok przychodzi coraz więcej osób, także i nowych. Ja jestem generalnie mocno pod wrażeniem, jak dużo osób dzisiaj przyszło i jak dużo dzieci się pojawiło, całych rodzin, więc w tym momencie, mimo że są muzea, które mają tych atrakcji znacznie więcej, ja jestem, tak powiedziałem jeszcze raz, pod dużym wrażeniem dzisiejszej frekwencji i dużego zainteresowania ludzi, bo naprawdę chyba ta cała robota, no, opłaciły się po prostu.
Noc Muzeów uświetnił koncert bębniarzy oraz występ kabaretu Puk z Krakowa. Warto nadmienić, iż Noc Muzeów jest formą promocji i popularyzacji zbiorów muzealnych poprzez przygotowanie nietypowego programu ekspozycji w godzinach nocnych oraz dodatkowych atrakcji uprzyjemniających zwiedzanie. Przypomnijmy, pierwszą taką noc zorganizowano w Berlinie w roku 1997. Potem dołączyły placówki w Paryżu i Amsterdamie. Obecnie Noce Muzeów odbywają się w wielu europejskich miastach. W Polsce po raz pierwszy imprezę tego typu zorganizował Kraków w 2004 roku.
W naszym mieście impreza gości od 2005 roku. Organizatorzy, zachęceni poprzednimi edycjami, postanowili Noc Muzealną kontynuować. Zatem do zobaczenia na następnej Nocy Muzeów w roku przyszłym.